Lubomirscy linii przeworskiej. Arystokraci i kolekcjonerzy. To tytuł ekspozycji prezentowanej w Muzeum Regionalnym w Stalowej Woli we wrześniu i październiku dwa tysiące szóstego roku. Założeniem wystawy jest przypomnienie roli, jaką odegrali w historii Polski przedstawiciele rodu Lubomirskich. Tym razem nie jako wodzowie i politycy, ale arystokratyczni miłośnicy i mecenasi sztuki, wywierający znaczący wpływ na rozwój kulturalny kraju. Muzeum Regionalne w Stalowej Woli mieści się w gmachu wzniesionym niegdyś przez ten ród na potrzeby administracji dominialnej. Stąd naturalne zainteresowanie historią familii Lubomirskich. Książę Henryk Lubomirski z linii przeworskiej był fundatorem Muzeum imienia Książąt Lubomirskich, wchodzącego w skład Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich we Lwowie i będącego pierwszą placówką muzealną na ziemiach polskich. Jego inicjatywę kontynuował syn i kolejni przedstawiciele rodu.
W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym zbiory zostały upaństwowione przez władzę radziecką i rozdzielone pomiędzy kilka różnych placówek muzealnych Lwowa. Dziś, po latach, znów można pokazać te zasoby. Wielkim walorem niniejszej wystawy jest właśnie fakt, iż pojawiły się na niej eksponaty pochodzące wyłącznie ze zbiorów lwowskich. Lwowskiego Muzeum Historycznego, Lwowskiej Galerii Sztuki, Lwowskiego Muzeum Etnografii i Rzemiosła Artystycznego. Eksponaty te należały niegdyś do Muzeum imienia Książąt Lubomirskich. Znalazła się wśród nich galeria kilkunastu portretów Lubomirskich, pędzla między innymi Rodakowskiego, Grassiego czy Lampiego, a także wizerunki magnackich siedzib. Zbiór kilkudziesięciu militariów nawiązuje zarówno do rycerskiej tradycji rodu, jak i myśliwskich oraz kolekcjonerskich pasji Lubomirskich. Oprócz tego na wystawie zaprezentowano elementy wyposażenia wnętrz arystokratycznych siedzib, tkaniny dekoracyjne, zastawę stołową, przedmioty użytkowe, ozdoby, a także stroje. Ekspozycja zawiera również fragmenty kolekcji zegarów, wachlarzy damskich i tabakierek. Ciekawostką jest pasmo włosów Napoleona przechowywane w przeszklonym puzderku, echo romantycznej mody na zbieranie tego rodzaju pamiątek po osobach bliskich lub ważnych. Wystawie towarzyszył katalog naukowy pod redakcją doktora Kazimierza Kuczmana w wersji polskiej i ukraińskiej. Opracowane zostały lekcje muzealne także w wersji multimedialnej oraz wycieczkowa edukacja regionalna przybliżająca dzieje rodu Lubomirskich. Wystawa jest jednym z elementów projektu pod tytułem Festiwal Lubomirskich, realizowanego w ramach Narodowego Programu dla Polski Fundusz Małych Projektów pod patronatem Unii Europejskiej.